Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, po raz osiemdziesiąty drugi we vlogu powrót Roberta kropka p l. Po Grand Prix Kanady nie udało mi się nagrać odcinka, ale to chyba dobrze, bo potrzebowaliśmy małego resetu, e, po tym nieudanym dla nas, dla Roberta Kubicy wyścigu. Em, No i może trochę ciekawszego wydarzenia, takim na przykład była wizyta Roberta, e, Kubicy w Polsce w czwartek e, w ramach wręczenia nagród dla, e, zwycięzców loterii Orlen. dziesięć pierwszych samochodów poszło już w ręce, pojechało w Polskę. E, i to żadna ustawka, słuchajcie, e, myślałem, że no, wręczone zostaną im kluczyki, no ale tam potem jeszcze dogrywanie formalności i w ogóle oni normalnie tymi, e, samochodami ze stacji odjeżdżali. Jeszcze jednego pana z Chmielnika mijałem po trasie, więc, e, fajnie, miło było to zobaczyć, że przed chwilą, e, Robert wręczał im kluczyki do samochodów, a, a sto kilometrów później mijamy się na trasie. E, dość zabawna historia. Fajne wypowiedzi Roberta podczas tej wizyty, zarówno, e, na samym evencie, jak i w wielu wywiadach, e, związanych, e, właśnie z wizytą Roberta w Polsce. Polecam na blogu, e, chyba wszystkie, e, fragmenty przekazałem, te, które były najważniejsze, sporo wpisów powstało. A teraz już przygotowujemy się powoli do Grand Prix Kanady. No nie, do Grand Prix Francja. Dlaczego mówię o Kanadzie? Bo ch-, te dwa wydarzenia, e, coś łączy, coś nietypowego. Tym nietypowym wydarzeniem jest pierwszy trening dla Nicholasa Latifiego. W Kanadzie, e, ten kanadyjski kierowca jeździł za Roberta Kubicę, we Francji będzie jeździł za George'a Russella. Chciałbym dzisiaj pomówić troszkę o nim, ponieważ, e, trochę się o nim mówiło, jeszcze pewnie będzie się dużo o nim mówić, e, w kontekście, e, tych piątkowych jazd, bo na pewno, e, niektórzy będą chcieli porównywać jego tempo do tempo Roberta, Roberta Kubicy, tempa Roberta Kubicy, więc, e, może coś, coś o Nicolasie więcej, tak żeby go Wam przedstawić, żeby powiedzieć, ki-, kto to jest, em, czy jest to wielki młody talent, czy może już troszkę mniej młody, e, talent. <clears throat> Przede wszystkim zacznę od tego, że nie ma możliwości, e, ani fizycznej, ani teoretycznej, aby Nicholas Latifi w-, już w tym sezonie, e, m, zasiadł za kierownicą Formuły, e, bolidu Formuły jeden w wyścigu. Po prostu nie ma. Nie ma on wymaganych punktów do superlicencji, brakuje mu jeszcze, em, d-, no, piątego miejsca minimum w Formule dwa, żeby te punkty zdobyć. Więc, y, ten sezon na pewno pozostanie w Formule dwa. W Formule dwa, której jest obecnie liderem, ale jego przewaga nad Nickiem de Vriesem jest bardzo niewielka, to jest tylko punkt. Nicolas zaliczył bardzo dobry start sezonu, podobnie jak jego zespół D A M S, natomiast, y, teraz już, y, idzie mu troszkę gorzej. Niemniej, e, raczej jest pewne, że będzie w pierwszej piątce Formuły dwa i zdobędzie wymagane do superlicencji punkty. Em, a to sprawi z automatu, że, em, możemy już być pewni, że zobaczymy go w przyszłym roku w stawce kierowców Formuły jeden. Dlaczego możemy być pewni? To może zacznę od właśnie jego, em, sytuacji rodzinnej jest bardzo dobra. Jego ojciec Michael Latifi to przedsiębiorca mający ogromny majątek, miliardowy majątek. Niedawno kupił za dwieście milionów dolarów akcje McLarena. Oczywiście nie chodzi o zespół, a o całą firmę. Przy czym no wiadomo, że zespół Formuły jeden z McLarenem ma bardzo dużo wspólnego. Oprócz tego na bolidach na przykład Williamsa w tym roku, czy Force India w ubiegłym roku jest marka Sofina, to też marka należąca do ojca Niko-, Nicolasa Latifiego, czyli generalnie hajs się zgadza i jeżeli trzeba będzie wyłożyć dwadzieścia, może nawet więcej milionów dolarów na to, aby syn jeździł w Formule jeden, to tak się po prostu stanie. Michael Latifi udzielił tydzień temu wywiadu podczas Grand Prix Kanady, mówiąc, że no, rozważane są różne opcje, że Williams to jest taki idealny zespół dla Nicolasa Latifiego, taki dobry na start, bo to nie jest duży zespół, nie wymaga się, to wypowiedź mnie bardzo szokuje, nie wymaga się od razu od młodego kierowcy świetnego tempa, tylko daje się mu czas i Williams ma doświadczenie w rozwoju takich młodych kierowców. Mówił też o innych zespołach, na przykład o obecnym Alfa Romeo, czy tam Antonio Giovinazzi jest na, zagrożony, powiedział to samo w przypadku Roberta Kubicy w Williamsie. No i generalnie te wypowiedzi były takie dość pewne siebie. Mówił, że absolutnie na pewno nie rozważa miejsca w McLarenie dla swojego syna. To też taka ciekawostka, bo ja, no wydaje mi się, że jak będzie możliwość wsadzenia go do McLarena, to tak się stanie. Niemniej Michael Latifi no tak wypowiada się z wielką nadzieją o swoim synu i e, oczywiście mówi, że najpierw trzeba zapewnić sobie superlicencję, ale on wie, że ta superlicencja będzie, no i pozostaje pytanie, e, co dalej. Ta wypowiedź dotycząca tego, że młody kierowca w Williamsie nie musi od razu pokazywać prędkości, mnie bardzo szokuje, bo generalnie uważam, że jeżeli kierowca wchodzący do Formuły jeden po raz pierwszy nie pokaże od razu swojej szybkości, no to raczej jest z nim ciężko i, i krucho. No ale y, powiedzmy, że niech tak będzie, że, że Williams może być idealnym zespołem. Ja oczywiście uważam, że jeżeli będą mieli możliwość załatwienia jakiegokolwiek innego fotela niż Williams, to będzie to właśnie ten inny fotel. Williams nie jest obecnie w sytuacji, w której to, to nie jest zespół, do którego ktokolwiek chciałby trafiać, kto marzy o wielkiej karierze w Formule jeden, bo po prostu przez te słabe wyniki bolidu ta kariera może zostać zniweczona. Szczególnie jeżeli w Williamsie będzie w przyszłym roku, no bo to jest raczej pewne, taki młody, zdolny kierowca jak George Russell. Jeżeli Michael Latifi będzie mógł dla swojego syna załatwić lepszy fotel, na pewno to zrobi, ale co z Nicolasem jako kierowcą? Czy on jest materiałem na mistrza, czy na dobrego kierowcę Formuły jeden?
Cóż, według mnie nie. E, a opieram się wyłącznie na liczbach. E, co prawda w Kanadzie dokonano fajnego triku. Em, Nicholas Latifi pojechał na oponach miękkich, natomiast George Russell został puszczony na oponach pośrednich. Wiadomo, jak jedziecie na pośrednich, to bardziej mierzycie tempo wyścigowe, a nie tempo kwalifikacyjne, więc to już mamy pierwszy mm, kamyczek do ogródka. No, George raczej nie cisnął na maksa. Po drugie, same opony miękkie w Kanadzie, to podawało Pirelli, były o osiem dziesiątych sekundy szybsze niż opony pośrednie. Wiadomo, w Williamsie jest tak, że im twardsze te mieszanki, tym jakoś dziwnie bolid lepiej się sprawuje. Więc nawet jeżeli to było siedem dziesiątych sekundy, to z ostatecznej przewagi George'a Russella na koniec pierwszego treningu dwóch dziesiątych sekundy robi się nam dziewięć dziesiątych sekundy, a to bardzo, bardzo dużo, e, szczególnie na tak krótkim torze w treningu. Oczywiście no, nie wymagajmy od razu od Nicolasa, że on będzie cisnął. Teoretycznie realizował program do zespołu, e, pożyteczne testy, również tego przedniego zawieszenia, które Williams przywiózł e, do Kanady, ale wiecie, to zawsze tak się mówi, a mimo wszystko, czy to w przypadku Mich-, e, Mika Schumachera, czy Nik-, ostatnio Nikity Mazepina, e, ja, czy nawet Roberta Kubicy w dwa tysiące siedemnastym roku w, w Renault, e, jak trzeba, żeby się kierowca pokazał, to zespół robi wszystko, żeby on się pokazał i te wszystkie wyniki są tak ustawiane, żeby ten kierowca wypadł jak najlepiej. E, na przykład nie dotyczyło to testów z Williamsem w Abu Dhabi, e, w dwa tysiące siedemnastym roku Roberta Kubicy. Jakoś dziwnie. Em, no i generalnie wynik idzie w świat. Stracił tylko dwie dziesiąte sekundy. Dziennikarze również w Polsce mówią, no świetnie się spisał, bardzo ładnie pojechał, rewelacja. Em, zapominając oczywiście o tych trzech jego przestrzelonych zakrętach, szykanach, e, no po, po prostu super pojechał. Więc tu taki pierwszy trik został dokonany, do tego no, myślę, że George nie cisnął, Nicholas raczej, raczej na pewno cisnął, bo skąd się te błędy, e, brały. Nie chcę tutaj jakoś, e, opierać, e, wyników, e, e, mojego osądu czy na temat, e, Nicolasa właśnie na podstawie tego pierwszego treningu, bo wiadomo, e, to, mm, e, po prostu była jedna sesja i rzeczywiście tam jest realizowany jakiś program, no ale te wskazówki na, na tym, kto na jakiej oponie jechał, już dają trochę do, mm, myślenia. Em, Swoją drogą niedawno, mm, pojawiły się takie pomysły, aby zespoły w Formule jeden musiały oddać, e, dwa piątkowe treningi w trakcie sezonu kierowcom, którzy przejechali mniej niż, e, dwa wyścigi w całej, w całej swojej karierze Formuły jeden, czyli tak zwanym debiutantom. Em, Pomysł ten skrytykował między innymi George Russell. Powiedział, że, e, to będzie nakładało na tych młodych kierowców, e, występujących w ramach tych dwóch sesji zbyt dużą presję, że będą chcieli za wszelką cenę się pokazać, a to może powodować niebezpieczne sytuacje na torze, zarówno dla nich, jak i dla innych, e, kierowców. No cóż, widzicie zatem, jakie jest podejście. E, George, e, bardzo rozsądny chłopak, on wie, że w takich sesjach, kiedy trzeba się pokazać, kiedy tych sesji testowych masz mało, e, czy sesji treningowych, po prostu ciśniesz na maksa, tak żeby twój wynik poszedł w świat, żebyś uzyskał jak najlepszy rezultat.
W tym momencie jeszcze warto dodać, że od dwa tysiące dwudziestego roku mają obowiązywać nowe przepisy, które pozwolą takim kierowcom jak właśnie Nicholas Latifi dorabiać sobie punkty w Formule jeden poprzez uczestnictwo w pierwszych piątkowych treningach. Taki kierowca, który może już startować w pierwszym piątkowym treningu, otrzyma taką superlicencję na piątkowe treningi, będzie mógł za każde sto kilometrów przejechane podczas treningu, oczywiście jeden trening to nie tak, że zrobi sobie czterysta kilometrów i będzie miał cztery punkty, ale za sto kilometrów przejechane podczas pierwszego treningu Formuły jeden, w którym nie zdobędzie jednocześnie punktów karnych, czyli nie może tam nabroić, dostanie jeden punkt do superlicencji. I takich punktów do superlicencji może zdobyć maksymalnie dziesięć w trakcie trzech sezonów. Więc takim, którym brakuje no niewiele, choćby gdyby na przykład te przepisy już obowiązywały, to Red Bull na pewno postarałby się i, i ostatecznie dałby kilka treningów w końcówce sezonu swojemu juniorowi Danowi Ticktumowi, nie musieliby kombinować po innych seriach i wówczas Dan Ticktum już jeździłby w Formule jeden. No, ten przepis dopiero wejdzie w dwa tysiące dwudziestym roku. Niestety raczej jest to ukłon w stronę tych, którzy mogą sobie kupić udział w pierwszych piątkowych treningach, tak jak na przykład Nicholas Latifi, e, i dorobić te dodatkowe punkty, których nie zdołają niestety zdobyć poprzez wyniki sportowe na torze. To jest według mnie bardzo zły pomysł, ale cóż, no, w tym kierunku wszystko zmierza, tego nie przeskoczymy. Nicholas Latifi to nie była jego pierwsza sesja treningowa w Formule jeden. Jeździł w ubiegłym sezonie, przejechał tych treningów kilka. Jeździł w barwach Force India, a potem oczywiście w Racing Point. Pierwszym jego treningiem było też Grand Prix Kanady, więc jakieś tam doświadczenie w tym bolidzie Formuły jeden ma. Ale Nicholas Latifi ma generalnie jedno z największych doświadczeń i myślę, że jest bardziej doświadczony niż na przykład Lando Norris czy Alex Albon, generalnie na przestrzeni całej swojej kariery, bo z, te, z tego co pamiętam będzie miał dwadzieścia cztery lata niebawem Nicholas Latifi, a od dwa tysiące dwunastego roku jeździ w single-seaterach. No i słuchajcie, posłużę się tu wyliczeniami czy danymi z Wikipedii, bo one są fajnie pokazane i nie wstydzę się tego źródła w tym przypadku, bo akurat jest prawdziwe. Zawsze w Wikipedii są takie podkreślone na złoto, na srebro, na brązowo jakieś pierwsze miejsce, drugie, trzecie, trzecie miejsce, prawda? Czy punkty nawet na, na żółto. No i patrząc na wyniki Nicholasa Latifiego z poprzednich sezonów widzimy głównie biel. Bo w dwa tysiące dwunastym roku wygrywa jedną rundę włoskiej Formuły trzy. Potem jego licznik zwycięstw zatrzymuje się aż do dwa tysiące siedemnastego roku. No to trochę słabo.
Zajmuje w seriach, w których uczestniczy, miejsca siódme, piętnaste, oczywiście tu mówię o pełnych sezonach, dziewiąte, potem mamy na przykład miejsce jedenaste, potem miejsce dziesiąte. Więc no nie błyszczy, nie błyszczy, to na, to na pewno widać i nie odnosi zwycięstw, ma mało pole position, też rzadko bywa w punktach. Już w dwa tysiące czternastym roku zaczyna się jego przygoda z tym bezpośrednim zapleczem Formuły jeden. Wówczas to była seria G P dwa, on występuje w dwóch rundach, nie zdobywa oczywiście punktów. Następnie w dwa tysiące piętnastym roku zalicza osiem rund G P dwa, a od dwa tysiące szesnastego roku zaczynają się jego regularne starty w pełnych sezonach Formuły dwa. Jeszcze dwa tysiące szesnasty rok to, to przejechał no nie, dwadzieścia dwa wyścigi. W dwa tysiące siedemnastym roku przejechał dwadzieścia jeden wyścigów, a w dwa tysiące osiemnastym dwadzieścia cztery wyścigi. Łącznie ma blisko sto e, wyścigów w tej dzisiejszej, już ponad, bo liczymy dwa tysiące dziewiętnasty, ma ponad sto wyścigów w tej Formule dwa, nie, blisko, blisko sto wyścigów w Formule dwa, więc na bezpośrednim zapleczu Formuły jeden. To bardzo dużo, porównując z doświadczeniem takich kierowców, którzy już są obecnie w Formule jeden, e, choćby George'a Russella, Alexa Albona, Lando Norrisa i tak dalej, i tak dalej, czyli tej pierwszej trójki z ubiegłego sezonu. Generalnie Nicholas Latifi jeździ już bardzo, bardzo długo i przez te wiele sezonów startów nie był w stanie uzbierać e, no, wielu punktów do superlicencji. Do tego warto spojrzeć obecnie na stawkę Formuły dwa. Bardzo mocno się przetrzewiła w ostatnich latach. Ci kierowcy młodsi zostali, ci, którzy mieli odpowiedni budżet, odpowiednie zaplecze, wsparcie, zostali wciągnięci do Formuły jeden. W ubiegłym sezonie przecież trzech pierwszych kierowców Formuły jeden, Formuły dwa przeszło do Formuły jeden. I teraz, no cóż, do Formuły dwa niestety nie wchodzą wielkie talenty w ostatnich latach. No to są kierowcy pokroju pana Gelaela, czy no nie chcę tutaj jeszcze wyrokować, bo wiem, że niektórzy lubią, no ale Mick Schumacher no, też wszedł teraz do Formuły dwa. Generalnie wchodzą ci, którzy mają zaplecze, nie są to raczej topowi kierowcy swojego pokolenia. I mamy sytuację, w której ta stawka Formuły dwa w tym sezonie jest dość średnia, bym powiedział. Oczywiście w F dwa są obecnie młodzi, zdolni kierowcy, Jack Aitken, Nick de Vries wspomniany, który teraz w Le Mans zaliczył dość poważny wypadek, jeżeli dobrze oglądaliście, ale no cóż, to nie jest, to nie jest już to samo. I tak porównując sobie Nicholasa Latifiego na przykład do George'a Russella, który to George Russell zdobywał tytuły G P trzy, był na podium w europejskiej Formule trzy, potem w pierwszym sezonie zdobył pierwsze miejsce w Formule dwa, wcześniej świetnie się spisywał w innych seriach, no to te wyniki Nicholasa Latifiego wyglądają bardzo słabo, bo on ma już ogromne doświadczenie w Formule dwa, on powinien tych młodych kierowców w stosunku do siebie objeżdżać naprawdę bardzo łatwo, natomiast no, fakt jest taki, że wygrywa ze swoim kolegą zespołowym i to jest dla niego naprawdę duży plus, bo gdyby jeszcze to odeszło, no to już w ogóle moglibyśmy powiedzieć, że raczej materiału na dobrego kierowcę Formuły jeden z niego nie ma. Na pewno będzie sporo teraz się o nim mówiło, będzie się on wypowiadał, będziemy porównywać jego czasy siłą rzeczy z czasami Roberta Kubicy. Niemniej ten kierowca, który koniec końców trafi do Formuły jeden, według mnie nie jest jakimś rewelacyjnym talentem i myślę, że kilku chłopaków go zdetronizuje. A w jakim zespole trafi, ja się jeszcze nad tym nie chcę zastanawiać, ponieważ cały czas mam nadzieję, że przed nami jeszcze długa droga Roberta Kubicy w Formule jeden i jeszcze nawet nie wchodzę na ten ostatnio często poruszany aspekt i temat dalszej kariery Roberta Kubicy w Formule jeden. Mój osąd o Nicolasie Latifim raczej przeciętny, ale może mnie czymś zaskoczy. Już nieraz tak bywało, że kierowcy, którzy nie radzili sobie w juniorskich seriach, a Nicolas sobie raczej nie radzi, e, albo nie radził do dwa tysiące dziewiętnastego roku, e, dobrze radzili sobie w Formule jeden, a ci, którzy e, byli geniuszami w seriach juniorskich, jak na przykład Nick Heidfeld, e, no w Formule jeden raczej jakoś nie zabłysnęli. Dziękuję Wam bardzo za słuchanie tego krótkiego odcinka. Na pewno się jeszcze, yy, znaczy no, postaram się, abyśmy się jeszcze spotkali przed Grand Prix Francji, sobie trochę to Grand Prix e, omówili, jak już będzie troszkę więcej informacji. Dzięki za słuchanie, do zobaczenia, cześć.